Witajcie kochani, tutaj Sheti i widzimy się dzisiaj w podsumowaniu grudnia, w którym przeczytałam jedenaście książek. Natomiast następny filmik to już będzie podsumowanie e, całego roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, dwa tysiące dwudziestego czwartego. Zawsze mam z tym problem. Kiepski ze mnie generalnie e, humanista mimo czytaniu tylu książek i zawsze akurat daty <laughs> sprawiają mi problem, ale nie przedłużając, przechodzimy do podsumowania grudnia. I tak jak już Wam powiedziałam, przeczytałam jedenaście książek i mimo że znalazło się kilka perełek, to niestety średnia tego miesiąca wychodzi mi mniej więcej takie trzy gwiazdki na pięć, bo niestety było kilka rozczarowań i to takich nie lada rozczarowań, bo niektóre z tych książek <laughs> nawet znalazły się w topce najgorszych książek minionego roku, ale jest kilka książek, które naprawdę mi się bardzo podobały i na przykład pierwszą z nich są Kukułcze jaja z Midwich. To jest kolejna książka Johna Wyndhama, e, wydana przez dom wydawniczy Rebis w tej serii Wehikuł Czasu, o której ja Wam wielokrotnie mówię, o której mówię, że ją po prostu uwielbiam i jakby moje odczucia się nie zmieniają e, i ten autor jest naprawdę świetny. Jego książki są ponadczasowe, refleksyjne, zresztą jak większość tytułów science fiction i dają do myślenia i nie inaczej jest w tym przypadku. Tutaj mamy mm, coś w stylu inwazji obcych, ale w zupełnie innym wydaniu niż mogłoby Wam się wydawać. Nie mamy do czynienia z taką typową, wiecie, e, jakąś inwazją, jak widzimy w tych wszystkich takich filmach, że generalnie obce cywilizacje widzą tylko Stany Zjednoczone i tam napadają. E, tylko mamy taką małą wioskę, mm, w której nagle wszyscy zapadają w sen, e, budzą się po kilkudziesięciu dniach i okazuje się, że wszystkie kobiety są w ciąży. I na świat po oczywiście tam odpowiednim czasie przychodzą dosyć dziwne dzieci, e, które mają niemalże takie fluorescencyjne oczy. No i okazuje się, że w czasie ich rozwoju dochodzi do tego, że one mają pomiędzy sobą e, jakieś takie dziwne powiązania telepatyczne i potrafią naginać umysły innych do tego, żeby wypełniały ich wolę. Więc ciężko jest się tych dzieci trochę pozbyć. E, pojawia się tutaj kwestia, wiecie, mimo tego, że takiego, wiecie, takiej moralności, że w sumie, kurde, wyglądają jak ludzie poza tymi oczami. Te kobiety ich urodziły, więc no, są obcy czy nie są obcy. Bardzo fajna e, pozycja, generalnie ja Wam polecam wszystkie książki tego autora, bo naprawdę świetnie się to czyta. Jak jesteśmy w takim nurcie właśnie science fiction, to w końcu udało mi się przeczytać książkę Heavenbreaker Sary Wolf. E, I Boże, ja przede wszystkim uwielbiam to, jak ona jest wydana. Jest piękna po prostu. Niebiesko-złota, piękne wklejki, brzeg to jest po prostu mistrzostwo świata. I ja widziałam bardzo skrajne opinie na temat tej książki. Albo były zachwyty, albo była nienawiść, że to jest nudne. Mnie się podobało. Naprawdę bardzo mi się podobało. Jedna z fajniejszych książek tak naprawdę przeczytanych w tym roku. Chyba mocne takie cztery na pięć.
E, naprawdę czekam na drugi tom. Bardzo czekam, bo fajnie się to zakończyło takim cliffhangerem, nieoczywistym cliffhangerem. E, niektórzy narzekali na brak akcji. Ja uważam, że niespecjalnie. Bardzo mi się podoba budowa świata, e, budowa bohaterów, w ogóle ich kreacja, bo każdy z nich ma jakieś tam cele i do nich dąży. Bardzo ciekawa jest główna bohaterka, która teoretycznie jest już taka mm, zmarnowana trochę i nie ma nic do stracenia. Jedyne, czego pragnie, um- pragnie to umrzeć tak naprawdę, ale zaczyna brać udział w wyścigach dla szlachty, ponieważ jest bękartem szlacheckim, ale robi to tylko dlatego, żeby zniszczyć jakby cały ród swojego ojca, który próbował zabić ją i jej matkę. Czyli ona z jednej strony nie zależy już jej na jej życiu, ponieważ nie ma już nikogo i jedyne, czego pragnie, to zemsta. I trafia na mentora y, swojego jakby, który też jest z rodu szlacheckiego i też mu pewne rzeczy tam w tym rodach szlacheckich, w tym jak oni rządzą tym światem, nie odpowiadają. Ciekawy motyw turniejów. Generalnie, niby wiecie, mamy tutaj motywy doskonale już znane w sci-fi e, czy w fantastyce, ale jakoś wybitnie mi się fajnie to czytało. Fajny pomysł, fajne osadzenie akcji, fajna budowa świata, świetni bohaterowie, wciągająca fabuła, więc mnie się podobało, piękne wydanie i czekam na drugi tom i mam nadzieję, że nie będę musiała czekać e, zbyt długo tak naprawdę. E, następnie przechodzimy już bardziej do takich klimatów, myślę, i romantazy, i mam trochę kryminałów, chociaż chyba mam jeden kryminał. No nie, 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 nieważne. W każdym razie w końcu sięgnęłam po Ogień w ciele Jennifer L. Armentrout. Wiecie, że ja mam z nią relację love-hate, to jest trzeci tom e, przygód Nyktosa i Sery. I mam trochę z nią podobny problem, co miałam z Wojną Dwóch Królowych, że było trochę nudno tak naprawdę. Ja wiem, że Armentrout stara się bardzo ten świat rozbudować, e, bardzo dużo tutaj rzeczy opisuje, ale kurde, dla mnie to czasami już jest po prostu przesyt tak naprawdę. I mimo, że ja lubię tych bohaterów, lubię to uniwersum, to po prostu to czytam, ale czuję nudę. I wiem, że będę brnąć w to dalej, bo po prostu dla samych bohaterów i tego uniwersum będę chciała w to brnąć dalej, ale narzekam na tempo akcji. Zdecydowanie tutaj narzekam na tempo akcji, e, mało Nyktosa trochę. Mm, I generalnie te wszystkie już książki z tego uniwersum, zarówno Poppy i Casteel, jak i Nyktos i Sera, spisane trochę na jedno kopyto. Ja sobie doskonale zdaję z tego sprawę i jakby chyba nie mogę się spodziewać już tutaj żadnych zaskoczeń, ale jakoś dalej w to brnę, mimo wszystko. W tym przypadku, w tych dwóch seriach od Jennifer L. Armentrout, dalej chce mi się to czytać, mimo że, tak jak mówię, dostrzegam pewne takie mankamenty, które faktycznie e, trochę działają mi na nerwy, nie ukrywam, ale jakoś, nie wiem, e, trochę to jest dziwny motyw z tą serią, bo wydaje mi się, że gdybym czuła chwilami takie znużenie przy kolejnym tytule od innego od innej serii, to pewnie bym ją porzuciła. A tutaj nie wiem, coś mnie jednak przy niej trzyma, no i okej, jakby nie będę z tym walczyć. Następnie, słuchajcie, mamy e, Potomstwo Jacka Ketchuma. E, <laughs> nie mam pojęcia, czemu akurat w grudniu stwierdziłam, że będę czytać horror grozę. I szczerze spodziewałam się czegoś więcej. E, to jest moja jakby kolejna książka gdzieś tam Jacka Ketchuma. Czytam jakby w dosyć dużych odstępach czasu. A, ale zawsze pamiętałam, że opinie w internecie były, że to jest takie wow, creepy, przerażające i w ogóle nie daje spać po nocach. Dla mnie średniak tak naprawdę. Spodziewałam się czegoś znacznie więcej ze względu właśnie na hype, jaki panuje na to nazwisko tego autora, więc no nie wiem, mam jego jedną z nowszych książek, Przebudzenie, więc będę sprawdzać, ale to ani mnie to ziębi, ani mnie to grzeje. Czy byłam przerażona i nie spałam po nocach? Nie. Chociaż mnie generalnie dużo potrzeba do tego, żebym nie spała po nocach. No i przechodzimy do lekkich rozczarowań tego miesiąca. Nawet nie lekkich. I pierwszy to jest Butcher and Blackbird. E, dużo osób mi polecało tę książkę na zasadzie, że jest porypana, lubisz porypane książki, czytaj. Romans między seryjnymi mordercami, którzy toczą ze sobą pewną grę, kto lepiej jakby zabije kogoś tam. No, w ogóle mnie to nie urzekło, bo powiem wam, że dla mnie to jest przede wszystkim romans, a gdzieś dalej jest to porypanie i to bycie seryjnymi mordercami. Tak to odczułam tak naprawdę. A ja romansów po prostu nie lubię. Nefrusia, zostaw tą firankę. Mysza. Myszko, chodź tu. Nefre mi zaraz rozora firankę. Zresztą generalnie posiadanie firanek przy trzech kotach to jest absurdalny pomysł, no ale jakby co mogę zrobić. I wracając, to równie dobrze mogłoby być cokolwiek innego, nadal jest to przede wszystkim romans i ja tego nie, ja tego po prostu, wiecie, nie kupuję, ja nie przepadam za romansami, no w ogóle się w tym nie odnajduję. Liczyłam na to, że tutaj będzie inaczej, no bo mamy jednak e, takie klimaty, które ja lubię, czyli coś porypanego i mamy morderców. Ale no nie chwyciło mnie to, naprawdę. Nie wiem, czy miałam zbyt wielkie oczekiwania względem tych wszystkich polecajek, czy co jest nie tak, ale no nie. I w ogóle bardzo duże przeskoki tutaj w akcji, yy, mało takie rozbudowane w ogóle yy, dla mnie portrety tych bohaterów, jakby geneza tego, dlaczego coś robią. No nie wiem, czułam i niedosyt, i zażenowanie chwilami i wcale to nie było tak porypane, jak miało być, tak naprawdę, przynajmniej w moim odczuciu. No ale ponieważ jakby zanim przeczytałam to i tak kupiłam na targach książki w Katowicach w listopadzie drugi tom, to mówię, dobra, no już będę w to brnąć, może drugi tom będzie lepszy. Nie był. Bardzo podobne odczucia co w pierwszym tomie. Ani mnie to ziębi, ani mnie to grzeje. Rozczarowanie zdecydowanie, bo też znowu po raz kolejny mówię, za mało po prostu tego czegoś porypanego i tych morderstw i tak dalej, a za dużo po prostu jakiegoś takiego... Nie umiem nawet tego romansu określić. Nie był ckliwy, ale Po prostu nie. Do mnie te książki niestety nie trafiły, aczkolwiek liczyłam na to, że będzie lepiej. No ale trudno, czasami tak bywa. No i kolejnym rozczarowaniem tego miesiąca jest książka Lady Macbeth. Przepięknie wydana, po raz kolejny, piękny barwiony brzeg, e, piękne złocenia na okładce. Natomiast treść bardzo nijaka. Naprawdę, ja jestem generalnie fanką Williama Shakespeare'a, więc nie mogłam przejść obojętnie obok tego tytułu oczywiście. Um, no i wiecie, sama Lady Macbeth była naprawdę bardzo intrygującą postacią kobiecą w literaturze. A tutaj mm, mamy coś w stylu retellingu, ale ta Lady Macbeth tutaj, w tej książce, jest bardzo nijaka. W ogóle nie ma takiego girl power. To miała być opowieść o dziewczynie, która jakby potrafi oczarować mężczyzn, ma niesamowitą moc, że ich przeklina i tak dalej. Ale mm-mm, jakby albo z tego nie korzystała, albo to wcale nie było aż tak widoczne. Mamy gdzieś tam jakiś romans. Jedyne, co tu mi się podobało, to faktycznie gdzieś autorce udało się wytworzyć taki fajny, mroczny klimat, podobny faktycznie do Macbetha. Natomiast cała reszta leży. Kreacja bohaterów taka sobie. Budowa świata taka sobie. No ale przede wszystkim rozczarowało mnie to przedstawienie tej Lady Macbeth tutaj, bo było naprawdę tragiczne i żałosne. Nie podobało mi się i generalnie nie będę już chyba sięgać po twórczość Avy Wright, bo to jest... Wcześniej czytałam Studium Zatracenia, teraz to i obydwie książki po prostu do mnie totalnie nie przemówiły. I kolejnym rozczarowaniem lekkim tego miesiąca, Boże, to jest aż straszne, ale spoko, mam na koniec książki, które były naprawdę dobre, są Nieśmiertelne zasady, czyli pierwszy tom Krwi Edenu Julii Kagawy i też pięknie wydana książka, bo Vesper umie w wydawanie książek. I powiem wam, że to mnie trochę dziwi, bo ja mm, bardzo lubię ten cykl Żelazna Córka, Żelazny Dwór i tak dalej. Przynajmniej lubiłam, wiecie, bo tak się zastanawiam, ja to czytałam dosyć dawno temu, chyba w liceum, naprawdę wiele, wiele lat temu, kiedy to się dopiero pojawiło, jeszcze w tych wydaniach od Ambera, um, który wydali oczywiście tylko dwa tomy. Kolejne dwa mam gdzieś po angielsku, teraz mam też te dwa od Vespera i może sobie zrobię reread, tak naprawdę. E, ale poczułam się rozczarowana i byłam taka zdziwiona, mówię, kurde, ta autorka kiedyś mi się naprawdę podobała. Nie wiem, czy to już jest kwestia tego, że po prostu jestem za stara na fantastykę młodzieżową. Może tak być, bo ja naprawdę widzę, że coraz gorzej się odnajduję w takich klimatach. I właśnie tutaj się nie do końca potrafiłam odnaleźć, ale chyba nawet nie dlatego, że to jest fantastyka młodzieżowa, tylko ze względu na to, jak to wszystko tutaj wygląda. Przede wszystkim główna bohaterka, jak dla mnie, jest trochę chodzącym nieporozumieniem. E, niby nienawidzi wampirów, ale kiedy stoi u e, skraju śmierci i otrzymuje szansę życia wiecznego jako wampir, no to stwierdza, w sumie okej, mogę zostać tym wampirem, mimo że ich nienawidzę. No, dla mnie trochę denne, no bo jak czegoś nienawidzisz, to nie chcesz raczej tym zostać. No ale okej, powiedzmy, że chciała żyć, wybrała jakby jedyną opcję, która pozwalała jej żyć. E, no i to miała być opowieść o krwiożerczych wampirach.
Tych krwiożerczych wampirów to tu tyle, co kot napłakał. Ta główna bohaterka jest bardzo ludzka. I ja nie wiem, czy to jest dobrze, kiedy mamy do czynienia z nowonarodzonym wampirem, że on jest taki proludzki. I generalnie jak dla mnie ona podejmuje bardzo durne decyzje, bo wiedząc, że jest nowonarodzonym wampirem, którego może, którym może kierować głód krwi i tak dalej, fakt, że postanawia dołączyć do pewnej grupy ludzi, która wędruje po tym zniszczonym świecie, bo tu mamy klimat post-apo, jest głupi. I w ogóle, wiecie, tu są takie zagrywki, które jakby jak autorka nie wiedziała, co zrobić, mam wrażenie, to a, napiszę to tak, żeby tak było. Jakby nie miało to do końca chwilami sensu, na zasadzie, że ludzie podróżują w nocy. Serio? Bo wtedy jest mniej zagrożeń? Jak może być mniej zagrożeń w świecie opanowanym przez wampiry w nocy? Gdzie wampiry żyją w nocy? To było dla mnie absurdalne troszeczkę i było kilka takich zagrywek, które faktycznie były absurdalne. Główna bohaterka nie przypadła mi do gustu, e, tak naprawdę. Sama historia, może to się i fajnie i lekko czyta, natomiast czułam niedosyt, brakowało mi tu czegoś, aczkolwiek nie ukrywam, że fajne było to, że to ma dla mnie vibe takich e, dystopii, które się pojawiały tuż jak przemijał ten e, fame, wiecie, na romanse paranormalne te lata temu, jak ja jeszcze byłam w liceum. Potem weszły właśnie dystopie typu Więzień Labiryntu, Niezgodna, e, tam był, pamiętam, Partials i tak dalej. To to ma trochę vibe tych książek. Pod tym względem post-apo to jest taki vibe tych fajnych pierwszych dystopii e, młodzieżowych, więc to było dla mnie trochę takie urzekające pod względem sentymentu. Natomiast w ogólnym rozrachunku średniak. E, I nie wiem, czy będę chciała sięgać po kolejne tomy. Czuję się lekko rozczarowana i nie spodziewałam się, że tak będzie, bo myślałam, że odbiorę tą książkę zupełnie inaczej. No ale trudno, słuchajcie, zdarza się. Natomiast książką, która na szczęście jakby przerwała ten e, zły cykl rozczarowań książkowych, okazał się Egzekutor Chrisa Cartera. Ja swoją przygodę z Chrisem Carterem zaczęłam w zeszłym miesiącu, przeczytałam Krucyfiks i w tym miesiącu przeczytałam Egzekutora. I dużo osób mi pisało, że faktycznie co książka to jest lepiej. I ja już widzę ogromny przeskok pomiędzy Krucyfiksem a Egzekutorem. Tu jest dużo brutalniej, dużo mroczniej, jest to wszystko bardzo dobrze rozbudowane, nieprzewidywalne, świetnie się to czyta naprawdę. E, bardzo przypadł mi styl jakby Chrisa Cartera do gustu, jego pomysły na morderców właśnie. E, mamy tutaj też rozdziały z perspektywy właśnie tego oprawcy, więc jest to bardzo ciekawe. Mamy modus operandi i naprawdę to toczone śledztwo nie jest takie oczywiste, jak mogłoby się wydawać. Więc jak dla mnie super kryminał, naprawdę mocne cztery i pół na pięć. E, jestem bardzo zadowolona z tego, jak się rozwija. To, to jest dopiero drugi tom, więc co będzie dalej, skoro tych tomów mamy już trzynaście czy szesnaście nawet tak naprawdę. Ja dwa kolejne już mam, więc myślę, że sobie mm, w styczniu sięgnę po kolejny, bo jak faktycznie jest coraz lepiej, to wow, co tam się będzie działo. Ja w ogóle nie wiem, czy to już wam mówiłam, ale yy, czuję, jak zaczęłam czytać Chrisa Cartera, że Max Czornyj mocno się nim inspiruje. Naprawdę bardzo podobne chwilami zagrywki i stylistyka, więc yy, Prawdopodobnie dlatego polubiłam Maxa Czornyja, bo lubię po prostu takie klimaty i okazuje się, że właśnie gdzieś tam Chris Carter, nie wiem, no jak mamy tutaj kogoś, kto czytał i Cartera, i Maxa Czornyja, to dajcie znać, czy też macie podobne odczucia, bo dla mnie faktycznie tak jest. No i słuchajcie, zostały mi jeszcze dwie książki i w końcu, też w końcu, sięgnęłam po Tron Upadłych. Generalnie ja sięgałam w tym miesiącu, widzę po książki naprawdę przepięknie wydane. Ja Kerri Maniscalco lubię. Generalnie tutaj miałam pewne obawy, bo też widziałam skrajne, słuchajcie, opinie, tak jak w przypadku Havenbreakera, że będzie nudno. Faktycznie, akcji jest tutaj trochę może za mało i mogłabym się do tego lekko przyczepić, że chciałabym, żeby było lepsze to tempo akcji i więcej takich scen wbijających w fotel, takich faktycznie pobudzających czytelnika, ale ja bardzo lubię styl i pomysłowość Kerri Maniscalco, dlatego mi się to mimo wszystko dobrze czytało. Fajnie było się znowu zagłębić w ten świat, bo to jest jakby dalej uniwersum, które poznaliśmy z tej trylogii e, Nikczemnych. Tutaj mamy po prostu innego brata, tam był Gniew, trzy tomy. E, oni się tam gdzieś ci inni bracia, ci książęta piekielni przewijali. Tutaj mamy e, Zazdrość. Mamy księcia Zazdrości i mamy tajemniczą bohaterkę, która ma ukrytą tożsamość i dopiero gdzieś tam chyba e, ponad połowie książki wychodzi, kim ona tak naprawdę jest. Typowe romantazy, ale fajnie przeczytane, jakby ten romans, jasne, jest w pewnym sensie motywem wiodącym, ale nie tylko, bo dzieje się tu znacznie więcej tak naprawdę i mnie się podobało. Fajna fabuła, wciągająca, mnie się to naprawdę dobrze czytało i tak jak ja mówię, dla mnie Maniscalco jest pewnym odkryciem, bo wszystkie jej książki naprawdę mi się świetnie czyta. Mam jeszcze do nadrobienia kolejne tomy tej serii Jak podejść Kubę Rozpruwacza. Mam, właściwie to przeszłam tam tylko jeden tom, więc przede mną jeszcze trzy tak naprawdę. A widziałam, że tutaj mają być kolejne tomy o kolejnych braciach, więc na pewno będę chciała je e, przeczytać. I słuchajcie, ostatnią książką, którą jeszcze dzisiaj będę kończyć, bo mamy trzydziestego pierwszego grudnia i na pewno ją skończę, bo zostało mi no... Tyle przeczytałam, tyle mi zostało, więc spokojnie to dzisiaj e, machnę, ale myślę, że mogę już co nieco Wam o niej powiedzieć. To jest książka, po którą też bardzo długo chciałam sięgnąć. Zgasłe dusze, tajemnice Weeping Hollow. Podoba mi się. Myślę, że po takiej objętości, jaką tu mam przeczytaną, to jest powiedzmy jakieś sześćdziesiąt procent. Jestem w stanie już co nieco o książce powiedzieć. Fajna fabuła, e, motyw takiego tajemniczego miasteczka, gdzie mamy koweny e, czarownic, mogę powiedzieć, ale w ogóle to ujęcie magii i czarownic jest tutaj takie niecodzienne i takie nieoczywiste, e, trochę nietypowe bym powiedziała. Mamy dziewczynę, która jest jakby z, dru- z dwóch różnych rodów i ona wraca do tego miasteczka, bo jej dziadek umiera i chce się nim zająć, to jest jej ostatni żyjący krewny. No i trafia jakby w sam taki motyw wydarzeń, trochę dziwnych, gdzie dochodzi do różnych morderstw. Ona w ogóle zaczyna pracować w zakładzie pogrzebowym, poznaje y, chłopaka z rodu Blackwellów, jednego z rodów założycieli tego miasteczka, który jest obciążony klątwą.
E, I sporo się tutaj dzieje, jest trochę romansu, jest trochę tej klątwy, jest trochę tajemnic, jest fajny taki klimat właśnie takiego małego miasteczka. Trochę mi to przypomina klimaty z Pamiętników Wampirów, z The Originals, e, trochę jakby dzieje czarownic z rodu Mayfair od Anny Rice, więc fajna atmosfera, dobrze się to czyta. Przede wszystkim ta książka jak dla mnie jest bardzo dobrze napisana stylistycznie. E, Dlatego się to dobrze czyta, jest dopracowana, jest odpowiednio rozbudowana i mam nadzieję, że to będzie trwać do końca, bo naprawdę chciałabym, żeby nie było tutaj <laughs> rozczarowania na końcowych stronach. Jestem ciekawa, co tu się jeszcze wydarzy, bo może akcja nie pędzi na łeb na szyję, ale jest ciekawie i naprawdę jestem zaintrygowana tą fabułą i podoba mi się, więc to jest jakby ostatnia książka moja w tym roku i w grudniu, mm, tym samym i tym samym też dotarliśmy, słuchajcie, do końca. Więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie i słuchajcie, widzimy się w następnym filmie, czyli w podsumowaniu całego roku. Cześć!